Także w tekstach na Spider's Web już parę razy poruszaliśmy kwestię wysyłania przelewów natychmiastowych na numer telefonu. Jest to o tyle ciekawe rozwiązanie, że postanowiliśmy o tym jeszcze raz nagrać film i wyjaśnić, jak dokładnie działa to rozwiązanie. Przede wszystkim trzeba powiedzieć, kto może korzystać z tego rozwiązania i tutaj trzeba powiedzieć, że praktycznie każdy. Bo żeby wysłać darmowy przelew natychmiastowy na numer telefonu, no to trzeba mieć tak naprawdę tylko smartfon oraz aplikację banku, w którym jest Blik, a Blik jest w zdecydowanej większości banków. Więc jeżeli dysponujecie taką aplikacją, jeżeli macie konto w odpowiednim banku, no i oczywiście jeżeli macie smartfona, no to możecie wysyłać takie przelewy od tak, już teraz. Ale żeby w pełni wykorzystać możliwości, które daje nam właśnie Blik, a konkretnie te przelewy na numer telefonu, to trzeba móc nie tylko wysyłać te przelewy, ale także je odbierać. Ja to rozwiązanie polecam naprawdę bardzo często, wiele znajomych z tego korzysta i pierwsze spotkanie z tym rozwiązaniem jest bardzo łatwe, bo ja mówię takim znajomym właśnie, że dobra, to ja dzisiaj płacę za pizzę, za sushi, za tam cokolwiek, zrzuta jest po tyle i tyle i mi wyślijcie te pieniądze, swoją zrzutę, każdy do mnie na mój numer telefonu. Z aplikacji mobilnej możecie to zrobić. I oni wysyłają do mnie, te pieniądze dochodzą natychmiast, niezależnie czy jest poniedziałek, środa, sobota, czy jest godzina ósma, czy dwudziesta czwarta, czy jest środek nocy. Te pieniądze od razu do mnie dochodzą i oni mają naprawdę taki szok, że jak to się dzieje, przecież ja wysyłam pieniądze już w piątek o siedemnastej i one dopiero w poniedziałek dochodzą, nikt się nie może doliczyć, czy ta zrzuta za to, czy za to, czy za coś innego, jak to działa, jak to możliwe. I to jest fajne. Jednak pewien problem się pojawia, kiedy ja chcę w ten sposób komuś oddać pieniądze, bo ludzie po prostu zapominają, że żeby korzystać z szybkich przelewów, żeby móc je otrzymywać, no to tak po prostu nasz bank musi wiedzieć, gdzie je wysłać. Więc żeby otrzymać przelew na swój numer telefonu, ten numer telefonu trzeba najpierw zarejestrować w aplikacji bankowej. Ale warto pamiętać o tym, że ten numer telefonu można przypisać tylko do jednego konta w jednym banku. Więc jeżeli macie konto w banku A, konto w banku B, no i przypiszecie numer do konta w banku A, to tutaj będą trafiać wszystkie te darmowe, natychmiastowe przelewy wysyłane za pomocą Blika. Po prostu warto o tym pamiętać i mieć przypisany ten numer telefonu do swojego ulubionego konta, z którego najczęściej korzystamy. A jak się rejestruje taki numer telefonu? Już Wam pokazuję, bo w sumie przed chwilą specjalnie wyrejestrowałem swój numer telefonu po to, żeby znowu móc go zarejestrować i po prostu ten proces przejść. I w aplikacji Millennium na górze wybieram kod Blik. Teraz wybieram ustawienia Blik. Wybieram ustawienia przelewu na telefon. Tutaj mam swój numer y, telefonu, bo wcześniej go dodawałem. Jeżeli bym go wcześniej nie dodawał kiedyś, to bym musiał go wpisać. Jako że mam ten numer wpisany, to tylko zaznaczam zgodę Klikam dalej, potwierdzam PIN-em, no i numer telefonu został zarejestrowany. Dostałem zresztą właśnie hasło S M S, że mój numer telefonu został zarejestrowany i od teraz mogę szybko i wygodnie otrzymywać przelewy na numer telefonu. Jeżeli mam pytania, mogę zadzwonić na infolinię. Więc tutaj ten cały proces rejestracji tak naprawdę się zakończył. Jak widzicie, był on bardzo łatwy i zajął raptem kilkadziesiąt sekund i to z komentarzem. Bez niego byłby szybszy. No i mniej więcej już wytłumaczyłem, dlaczego warto to zrobić, ale jeszcze wrócimy do tego tematu, no bo jest to rozwiązanie unikalne, bo zanim pojawiły się te przelewy na numer telefonu, zanim ja ludziom tłumaczyłem, że mamy coś w ogóle takiego, to były różne opcje. Albo się zapisywało na kartce, zwłaszcza na wakacjach to był dramat. Ja tobie wiszę piętnaście złotych za karkówkę, ale ja tobie nie oddam, bo Heniek mi wisi dwadzieścia złotych za piwo, ale Anka jeszcze wisi mu trzydzieści złotych za oranżadę, więc wy tam się rozliczcie, ja sobie wpisuję, że u mnie jest ok i wy, ty tam teraz załatwiaj. I tak siedzisz, słuchasz tego i się zastanawiasz, do czego w ogóle doszło. Nie wiesz, co wziąć, od kogo i w ogóle jedziesz na takie wakacje i zawsze wracasz stratny. Nie wiadomo, o co chodzi. Albo masz już te różne usługi finansowe w komórkach, jeszcze nie ma Blika, pamiętajmy, i no to załóż tutaj portfel taki, załóż usługę taką, to zajmie tylko parę godzin weryfikacja, tutaj możesz zrobić to, ja też mamy, nas jest w ogóle tutaj dwudziestka, to chodźcie tutaj wszyscy zakładamy to, nikt nie wie, jak z tego korzystać, co tu się dzieje, połowa ludzi w ogóle nie wyśle tych pieniędzy, no bo nie wiedzą jak i wszyscy znowu wracają stratni. Przepraszam, że tutaj się śmieję, ale to przechodziłem tyle razy przez całe życie, że już mnie to bawi. Odkąd są te przelewy natychmiastowe, no to nawet nie trzeba się bawić w aplikacje jakieś nieznane, nowe, w jakieś rozliczanie się za pomocą kartki, gotówki i tak dalej, tylko mówisz, że dobra, weź mi, wyślij blikiem dwadzieścia złotych załóżmy, bo to dojdzie do mnie w tym momencie i będę miał już to na koncie, będę o tym wiedział i tyle. Żadnego jak wysyłasz mi w piątek to czekanie do poniedziałku i tak dalej, jak wysyłasz mi w nocy czekanie do ranu, od razu mam to na koncie. I to rozwiązuje naprawdę wszystkie problemy. No ja przed chwilą chyba pokazałem taki najlepszy kontekst, ten wakacyjny, kiedy te przelewy Blik się przydadzą, tylko no wiadomo, jak teraz jest z wakacjami, więc pokażę coś, co teraz w ogóle może się przydać. Pierwszy taki kontekst, o którym słyszałem, bo jeszcze sam nie mam dzieci, to są zrzutki w szkole, czyli że tutaj trzydzieści złotych na kwiaty dla pani, tutaj na jakąś kredę, tutaj na coś tam. Te zrzutki są cały czas, na Bristol, na plastelinę, no na wszystko. No i właśnie w takim librusie, w tym dzienniku elektronicznym, no może skarbnik, osoba odpowiedzialna za te składki, albo trójka klasowa, nie wiem co teraz jest, bo jak mówię, nie mam dzieci, może napisać innym rodzicom, że dobra, to teraz wysyłamy przelewem na numer telefonu po trzydzieści złotych, oto mój numer telefonu i chcę mieć pieniądze za godzinę na przykład, bo muszę iść kupić to i to. I nie ma tak, że ktoś powie, no ja wysłałem, ale to dojdzie za dwa dni, albo że ktoś zapomni, no bo głupio się czepiać kogoś, że nie wysłał, jeżeli wysłał, jeżeli ten przelew będzie szedł dzień, albo dwa, albo kilka godzin. A tutaj, jako że to jest przelew natychmiastowy, no to od razu będziemy wiedzieć za godzinę, kto wysłał, kto nie wysłał, do kogo zadzwonić, do kogo się upomnieć. To jest bardzo fajne. Wiele osób, które już mają dzieci, mi to rozwiązanie właśnie w tym kontekście polecały. Tak samo jeżeli idziemy na przykład, tak po warszawsku powiem, grać w squasha, albo po niewarszawsku. Składamy się na halę, żeby poharatać trochę w gałę i za tą halę trzeba zapłacić. To wiadomo, że płaci jedna osoba, zrzucają się wszyscy, więc wszyscy mogą po prostu te pieniądze tej jednej osobie zwrócić właśnie za pomocą Blika. I też tutaj nie zastanawiamy się, kiedy te pieniądze dojdą, bo one albo są, czyli ktoś je wysłał, albo ich nie ma, czyli ktoś ich nie wysłał i można się o nie upomnieć. I tak naprawdę tutaj już w tym filmie nie mam nic do dodania, bo mi się wydaje, że bardzo dobrze powiedziałem, na czym polegają te darmowe przelewy natychmiastowe przy użyciu Blika. Nie potrzebujemy do tego zewnętrznych aplikacji, nie potrzebujemy do tego żadnych rozwiązań, które nie znamy. Wystarczy, że mamy smartfon, że mamy odpowiednią aplikację banku z Blikiem i wystarczy, że mamy zarejestrowany numer telefonu. I już możemy korzystać z tego darmowego i natychmiastowego rozwiązania, które sam lubię. No i teraz na sam koniec dajcie mi znać w komentarzach, czy już sami używacie tego rozwiązania, czy może do tej pory nie słyszeliście o darmowych przelewach natychmiastowych na numer telefonu, tych przy użyciu Blika. Jeżeli nie, no to radzę Wam zarejestrować numer telefonu, a poza tym to wyślijcie ten film znajomym, którzy nie znają tego rozwiązania. Jestem przekonany, że zaczną z niego korzystać i będą z niego bardzo zadowoleni. A tak już zupełnie na koniec, no to standardowo proszę Was o łapkę w górę, jeżeli film się podobał. Proszę Was o zasubskrybowanie naszego kanału. Proszę także o czytanie Spider's Web, a także obserwowanie mnie na Twitterze, Instagramie oraz na Facebooku. Cześć!